Obraz dzisiaj. Eee, to jest wszystko nawiązanie do tego, o czym było dzisiaj mówione, ale chcę to powiedzieć, jak mnie to dzisiaj dotknęło. Było to morze, jak Jezus chodził po tym morzu. Eee, był Piotr, który powiedział, że też pójdzie. Ale widziałam, jak szedł na dno, a jak wychodził z tego dna, to tak jak każdy z nas był na świeczniku i każdy z nas tak bardzo świecił i był oddzielony, że wszyscy będą albo się lepić do nas, albo będą oddzieleni. Słuchajcie, to było niebywałe zjawisko. Każdy z nas. Tak jak dzisiaj wołałam i śpiewałam, <laughs> że byliśmy na dnie, ale Bóg nas wydobył i On położył nas na swojej dłoni. I my świeciliśmy tak bardzo, każdy z nas tutaj. Każdy z nas gotowy do tego, aby świecić. Jesteśmy oddzieleni, oddzieleni. I jedni będą się przyklejać, a drugi będą odpadać. Wiecie, to jest niebywałe. To jest niebywałe, to jest oddzielenie. Wiecie, ja chcę jeszcze powiedzieć takie krótkie świadectwo tego, jak e, Duch Święty do mnie powiedział, że, że ja mam chodzić pieszo do pracy. pięć i pół kilometra, czy to jest noc, czy to jest dzień. Ja mówię, no dobra, no jeżeli jest taka twoja wola, Boże, a jestem bardzo posłuszna w tym, co Bóg do mnie mówi, nawet właśnie w tym małym. Wiecie co, ja chodzę codziennie do pracy pieszo, którąś zmianę, na przykład teraz chodziłam na nockę, wychodziłam o godzinie powiedzmy tam dziewiąta dwadzieścia. I powiem wam, jak mi Bóg naprawdę, wiecie co, daje takie inspiracje i siłę ponad, ponad miarę w ogóle to jest to, że jeżeli my jesteśmy posłuszni, to są rzeczy takie niebywałe, ponadnaturalne. I wiecie, ja modlę się. To jest godzina, która jest taką cudowną godziną, kiedy ja tęsknię za tą społecznością z Bogiem, kiedy modlę się za was wszystkich tutaj, kiedy Bóg pokazuje mi tutaj rzeczy, które będą naprawdę, tak jak mówię, będziemy na świeczniku, będziemy świecić tak bardzo. To jest, nieby, to jest coś pięknego po prostu. I ja się modlę i wszyscy tam się zastanawiają, <clears throat> jak to jest chodzić pieszo codziennie do pracy. Skąd ja biorę tą siłę? Ostatnio powiedziałam, że to Jezus daje mi tą siłę. I w ogóle dużo rzeczy wszczepiam takich, wiecie, ja ciągle mam Jezusa w swoim umyśle. Ktoś mnie tam pyta, jakiś tam technik, jak mnie tam przysposabia i uczy do pewnych rzeczy, ja mówię, Jezus, a on mówi, nie, mam na imię Wojtek. Ale wiesz co, Wojtek, ładne imię, ale Jezus jest w moim sercu. Ktoś do mnie powiedział, że to jest sekciarskie, a ja mówię, halleluja. <laughs> To jest niebywałe. To jest niebywałe, wiecie, naprawdę jestem oddzielona od tego świata. I moc, która płynie we mnie, gdzie ja otworzyłam serce na to, żeby po prostu Bóg jakby, wiecie, mm, robił ze mnie tak, jak ja mówiłam kiedyś, że jestem elastyczna. Ja to biorę, wiecie, bo to jest coś niebywałego. Ktoś mnie tam znowu o coś pyta, ja mówię, słuchajcie, ja nie mam tego w sposób ludzki. Ja mam to w sposób ponadnaturalny, bo Jezus jest we mnie, On we mnie zamieszkał. Jak to Jezus w tobie zamieszkał? Wiecie, to są rzeczy, które tak pomalutku, jak Duch Święty inspiruje, ja po prostu mówię. Ja po prostu mówię. Wiecie, ja naprawdę jeszcze powiem jedno, to świadectwo mówiłam Teresie na temat tych nocek. Ja mówię, Boże, ja nie wiem, jak ja dam radę na te nocki, ja w ogóle... Ale wiecie co?
Podjęłam decyzję, że, że, że no modliłam się, mówię, tato, no jeżeli to jest twoją wolą, to ja wiem, że będę miała w tym łaskę, tak? Ten lider potrafi do mnie powiedzieć naprawdę, że ja dam radę. A potem na koniec tygodnia do mnie powiedział, zobacz, dałaś radę. To Bóg do mnie przemówił. Wiecie, to jest takie niebywałe. Bo ja mówię, Boże, Ty mnie tak szlifujesz, Ty, Ty mnie tak tutaj przerabiasz w taki sposób, kiedy ja się poddałam, tak? Ja się poddałam całkowicie Bogu. Ja nie chcę po prostu w sobie jeszcze tam jakichś elementów, które mi tam przeszkadzają i tak dalej. Ja wiem, że my mamy moc i po prostu w tej mocy, kiedy to słowo pracuje w naszym umyśle, kiedy ja widzę, że no kiedyś byłam zatopiona w tym morzu, kiedyś mogłabym zrobić te kroki, dwa, ale nie byłam gotowa, a teraz jestem gotowa. Właśnie być na tym świeczniku, właśnie świecić. Wiecie, każdy z nas świeci, jest oddzielony. Wiecie, to jest zaszczyt po prostu być wybranym, umiłowanym, kochanym. Jeżeli my to bierzemy i w tym naszym umyśle jest tylko Chrystus i to Słowo, które pracuje w nas, to wiecie co, to my naprawdę nie jesteśmy z tego świata. Ja idę nocą i mi Bóg przyświeca, tam nie ma w ogóle światła. Nie ma światła. A Bóg po prostu mi przyświeca. On mi daje gwiazdy, księżyc. Ja po prostu, słuchajcie, idę. Ja po prostu idę. Ja jestem tak przerobioną osobą już w tym momencie. Ja zrozumiałam też obóz apostolski. Mówię, Boże, obóz apostolski, no my naprawdę jesteśmy na świeczniku. Jesteśmy, jesteśmy już gotowi. Gotowi pójść, bo naprawdę ten lud ginie. <laughs> A my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby po prostu wyrywać tych, których Duch Święty jakby poddaje i mówi, to jest ten gotowy, którego ja wybrałem, a ty jesteś przedłużony moim ramieniem i to mówisz. Mówisz o Bogu, mówisz o mnie, ratujesz i zaludniasz to niebo. To jest, to jest coś niebywałego, wiecie. Diabeł też mi chciał wmówić po śmierci mojej mamy różne rzeczy. Dlaczego mnie tam nie było? Dlaczego Bóg mi nie dał snów, że ona po prostu, no tak naprawdę jakby, no, żeby rzeczy się działy. Ale wiecie, Bóg wiedział, co On robi. On ją zbawił. Ona była narodzona z Bożego Ducha. Ona poszła do nieba. I wiecie co, ja naprawdę dzisiaj czuję ogromną radość. Walczyłam z tym cały tydzień, powiem wam, to nie było łatwe. Walczyłam z tym cały tydzień, bo ciągle coś było takiego, żeby mnie tam obarczyć, jakby, że tak powiem, winą. Ale byliśmy cały czas na łączach, w relacji z moją mamą. Kiedy ona przeżywała krzyż Golgoty, kiedy do mnie zadzwoniła i płakała. Wiecie, to jest takie wzruszające, bo to jest niesamowite, że ona to przeżywała. To było dla mnie niebywałe. A mieliśmy tylko kontakt przez półtorej roku przez telefon. Zobaczcie, jak to działa. Jeżeli ktoś tylko chce, jeżeli ktoś podejmie decyzję, że to nie panuje diabeł nad nami, że on by sobie tutaj mógł cokolwiek zagnieździć w naszym umyśle, tylko po prostu my do tego nie dopuszczamy. To są te symptomy, które nie dopuszczam. Ja już tak to, wiecie, ja już tak zrobiłam taki miecz. Ja naprawdę uświadomiłam sobie, że jestem gwałtownikiem w królestwie tutaj. Jestem gwałtownikiem.
Ktoś do mnie powiedział, wiesz, ty krzyczysz, jak głosisz Ewangelię, to jest straszne. Ale jeżeli mój lud ginie i Bóg do mnie mówi, że on ginie, to ja krzyczę i będę krzyczeć, żeby ratować tych ludzi, którzy idą na zatracenie.
Amen. Amen.
Bo to jest we mnie. To gwałtownicy, gwałtownicy wejdą do Królestwa Bożego. Wiecie, ja to mam bardzo, bardzo mocno na sercu po prostu, bardzo mocno tych, tych ludzi. O, jak ja jestem w tej pracy, ja mam tam mnóstwo tych ludzi. Ja, wiecie, jak patrzę na to wszystko tak dalej i ciągle, ciągle jestem jakby na tym świeczniku, o którym mówiłam. Wiecie, ten lider do mnie coś tam podchodzi i mówi i, i tak dalej, i tak dalej. I wiecie co? Ja zauważyłam naprawdę, Bogu za to dziękuję, ja się wyróżniam. Ja się wyróżniam. Ja jestem na tym świeczniku, ja się wyróżniam. Mówi, kiedyś do mnie powiedział, co ty w ogóle, skąd ty jesteś? Bo oni do mnie ostatnio powiedzieli, że to jest sekciarskie to, co ja mówię. Chwała Bogu. Amen. Dziękuję bardzo.
Może